Kolejny ranny polski żołnierz na polsko-białoruskiej granicy. Nie, nie zranił go migrant. Żołnierzowi w rękach wybuchł granat hukowo-błyskowy, którym próbował ten żołnierz powstrzymać atak kilkudziesięciu agresywnych uchodźców. Bo okazuje się, że migranci znów są w natarciu. Rzucają kamieniami i konarami drzew. Są coraz bardziej zorganizowani. Ostatni weekend to apogeum. Do Polski przez piątek, sobotę i niedzielę próbowało wedrzeć się aż 800 uchodźców.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD. Producent marek All Nutrition, Natlaw, Frulow oraz FitKing.
Pozwól swoim pieniądzom pracować. Inwestuj z aplikacją XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolejny raz horda migrantów zaatakowała nasze służby. Kolejny raz ucierpiał jeden z naszych żołnierzy. W poniedziałek wieczorem, tuż po bardzo intensywnym, jak opowiadałam wcześniej, weekendzie, migranci znów przypuścili szturm. W miejscowości Czeremcha na Podlasiu, na granicy, po zmroku pojawiło się kilkudziesięciu agresywnych, rzucających kamieniami i konarami drzew mężczyzn. Części z nich udało się przedostać na polską stronę. Do akcji wkroczyli więc żołnierze i jednemu z nich podczas próby zatrzymania tej grupy migrantów w lewej dłoni wybuchł granat hukowo-błyskowy. Tę informację potwierdziła podpułkownik Magdalena Kościńska ze zgrupowania zadaniowego Podlasie. Pojawił się też komunikat Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, w którym czytamy: 25 sierpnia 2025 roku około godziny 20 w pobliżu miejscowości Czeremcha w trakcie udaremniania nielegalnego przekroczenia granicy przez grupę agresywnych migrantów żołnierz zgrupowania zadaniowego Podlasie odniósł obrażenia. Jeszcze na miejscu żołnierzowi udzielono tzw. pomocy przedmedycznej, a potem przetransportowano do szpitala w Białymstoku. Sprawę wyjaśnia jak zwykle żandarmeria wojskowa. I to tyle, jeśli chodzi o komunikat. Rozmawiałam z podpułkownik Magdaleną Kościńską. Żołnierz został wypisany już ze szpitala. Zagrożenia życia nie ma. Mężczyzna ma uraz lewej ręki. Zdarzenie jednak wyglądało bardzo groźnie. Do forsowania granicy rzuciło się ponad 40 mężczyzn, jak wyjaśniła pani podpułkownik. W ruch poszły właśnie kamienie, konary drzew, dlatego żołnierze użyli tych granatów hukowych. No i jeden z tych granatów, niestety, jednemu z żołnierzy wybuchł w ręku.
Granaty hukowe są na wyposażeniu wojska i są to tak zwane środki przymusu bezpośredniego. W każdym razie 19 migrantom udało przedostać się na polską stronę. Wszyscy ci migranci zostali zatrzymani. Zapytałam więc panią podpułkownik, a ile jest teraz tego typu ataków? I co się okazuje? Okazuje się, że właściwie codziennie. Nikt ich więc nawet nie liczy. Tego typu interwencje to chleb powszedni żołnierza służącego na granicy. Tak wygląda na co dzień operacja Bezpieczne Podlasie. Jeszcze wczoraj szef MSWiA Marcin Kierwiński przekonywał, że co prawda presja na polską granicę z Białorusią znów rośnie, ale sytuacja jest opanowana. Jest spokojniej niż kilka tygodni wcześniej. No nie wiem. Właśnie podczas ostatniego weekendu, tak jak wam mówiłam, i są to dane Straży Granicznej, na granicy z Białorusią odnotowano około 820 prób nielegalnego przedostania się do Polski. Ostatnia niedziela, czyli 24 sierpnia, była dniem, w którym granicę próbowało sforsować 340 migrantów. Najwięcej. W sobotę było ich 220, a w piątek 260. 25 osób uciekło w stronę patroli, rzucano, a jakże, i kamieniami, i konarami drzew. Najgorzej było na początku kryzysu, czyli w październiku 2021 roku. Codziennie przez naszą granicę próbowało przedostać się 600 migrantów. To był szturm, a tak naprawdę operacja Śluza wymyślona i przeprowadzona przez reżim Łukaszenki, wsparta przez Kreml. Był to zorganizowany przerzut migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki. Najpierw do Moskwy, później do Mińska, wreszcie na białorusko-polską granicę. Potem, z czasem, jak zaczęliśmy tę granicę uszczelniać, liczba prób spadała. Pamiętacie pewnie. Najpierw na granicy pojawiła się słynna koncertina, potem płot. Wreszcie płot został uzbrojony w tak zwaną perymetrię, czyli w kamery i inne urządzenia pozwalające na szybką reakcję służb w wypadku, no właśnie, pojawienia się przy tym płocie migrantów.
Problem jednak nie zniknął, choć presja na granicę rzeczywiście spadła. W 2023 roku najbardziej gorącym dniem był ten, w którym przez granicę próbowało przedostać się już nie 600, czy nawet 1000, a tak było przecież na początku kryzysu, a 300 osób. W ubiegłym roku jednak, mimo naprawdę coraz lepszych zabezpieczeń, znów na naszej granicy wzrosła liczba migrantów. Migranci atakowali kamieniami, nożami, strzelali z procy, rzucali petardy. Najtragiczniejszy przypadek, jak pamiętacie, to śmierć żołnierza Mateusza Sitka w czerwcu 2024 roku. Na ten odcinek granicy w ramach operacji Bezpieczne Podlasie codziennie wysyłanych jest ponad 6 tysięcy żołnierzy, którzy codziennie wykonują prawie 400 patroli pieszych i ponad setkę patroli zmotoryzowanych. Niestety, mimo tego płotu, tych patroli, mimo coraz lepszych umocnień i zabezpieczeń, nic nie wskazuje na to, by sytuacja miała się zmienić. Łukaszenka do spółki z Putinem wciąż wysyłają na naszą granicę migrantów. Coraz lepiej wyszkolonych i przygotowanych i coraz bardziej zdesperowanych. Przecież to żadna tajemnica. Białoruskie służby nie pozwalają im zawrócić, nie pozwalają im zrezygnować. To naprawdę bilet w jedną stronę. Dlatego też wciąż w pobliskich lasach, polskich lasach, czekają na migrantów wyspecjalizowane gangi, przerzucające ich na zachód.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD, producent marek All Nutrition, Natlaw, Frulow oraz FitKing.
Pozwól swoim pieniądzom pracować. Inwestuj z aplikacją XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.